Kupiłem Nintendo Switch 2 na AliExpress za 1890 zł i to w zestawie z grą Mario Kart World. Teraz porównajcie sobie ceny na Ceneo, ten sam zestaw znajdziecie za około 2400 zł, a w niektórych sklepach nawet po 2300 zł. I teraz pojawia się pytanie, czy naprawdę jest sens kupować to z polskiej dystrybucji i dopłacać kilkaset złotych? Ja wam pokażę wszystko w praktyce i zobaczycie, że nie ma sensu przepłacać. No to przechodzimy do unboxingu. Wyobraźcie sobie, że otwieram pudełko, a tam zamiast Switcha 2 siedzi Pegasus. No kurde, wiedziałem, żeby nie tracić pieniędzy. Oczywiście żartuję, spokojnie, to faktycznie Switch 2, a w środku mamy pełen zestaw. Dwa Joy-Cony, konsolę Switch 2, kod na grę Mario Kart World, kabel HDMI, dwa strapy na Joy-Cony, stację dokującą, kabel USB, ładowarkę z adapterem i Joy-Con Gripa. Czyli dokładnie to samo, co w polskich sklepach, tylko że zamiast 2300-2400 zł, tutaj zapłaciłem 1890 zł. No dobra, to pierwsze odpalenie. Włączam konsolę i wszystko działa normalnie. Nie ma żadnych kombinacji, nie ma żadnych blokad, po prostu klasyczne menu. Łączę się z internetem, loguję na swoje konto i eShop śmiga bez najmniejszego problemu. Żeby to sprawdzić w praktyce, kupiłem jakieś gry. Na pierwszy ogień trylogia GTA, bo była w promocji. I powiem wam, że to był idealny wybór, bo i tak miałem w planach wrócić do Vice City przed premierą GTA 6. No i teraz mam pretekst. Pobiera się, odpalam i proszę bardzo, wszystko działa jak trzeba, bez żadnych kombinacji, a w dodatku mam normalny język polski w Vice City. Ale żeby było ciekawiej, mam też przykład gry kupionej w polskiej dystrybucji. Dokładnie Media Expert, a jest to Donkey Kong Bonanza. I tutaj muszę powiedzieć jedną rzecz. Pudełka gier od Nintendo są naprawdę mega biedne. W środku nie ma nic, żadnej instrukcji, żadnych dodatków, tylko sama karta z grą. No ale dobra, wkładam kartę do konsoli, pobiera się update i wszystko śmiga jak należy. I właśnie przy tej grze muszę się przyznać, na początku trochę się wahałem, czy w ogóle kupować Switcha 2. Ale jak tylko odpaliłem Bonanzę, to powiem wam, o Jezu, jaka ta gra jest dobra. To właśnie dla takich tytułów kupuje się Nintendo. I w tym momencie wiedziałem już, że absolutnie nie żałuję tej decyzji. A najlepsze jest to, że te zaoszczędzone około 500 zł, które normalnie musiałbym dopłacić za konsolę w polskiej dystrybucji, pozwoliły mi kupić dodatkowe gry. Dzięki temu od razu mam więcej tytułów do ogrania i jeszcze większą frajdę z tej konsoli. Na koniec jeszcze Mario Kart World, do którego mieliśmy kod. Tutaj trzeba się lekko nakombinować, ale bez obaw, nie jest to nic trudnego. Nie możemy po prostu zmienić regionu na naszym głównym koncie, tylko musimy stworzyć drugie konto ustawione na region Hong Kong. Na tym nowym koncie wpisujemy kod do gry, pobiera się Mario Kart, a potem już spokojnie możemy grać na naszym normalnym koncie europejskim. Wystarczy się przełączać między profilami na konsoli. Gra działa bez problemu. Język jest angielski, polskiego niestety brak, ale wszystko śmiga jak należy. Na deser sprawdziłem jeszcze multiplayer. Do tego potrzebny był abonament Nintendo Online, więc go kupiłem na moim europejskim koncie i odpalam Mario Kart w trybie online. I jak widzicie, wszystko działa normalnie, na moim oryginalnym koncie bez żadnych kombinacji. Tak więc podsumowując, czy warto kupić Switcha 2 z AliExpress? No serio, muszę wam to mówić, nie ma tutaj nic, co by ograniczało tę konsolę względem polskiej dystrybucji. Działa dokładnie tak samo, a w portfelu zostaje kilkaset złotych na dodatkowe gry. A jeśli macie już Switcha 2 albo planujecie kupić, to zostawcie mi w komentarzu swój nick Nintendo. Dodam was na znajomych, żebyśmy mogli razem pograć w Mario Kart. No i koniecznie napiszcie, jakie gry waszym zdaniem warto ograć na Switchu 2, bo lista już mi się robi naprawdę długa. Link do konsoli zostawiam wam w opisie pod filmem, tam skąd ją brałem. Sprawdźcie też aktualne kupony na AliExpress, bo pewnie uda wam się kupić jeszcze taniej. Warto zawsze polować na promocje. Link do kuponów też macie w opisie pod filmem.